Sytuacja kobiet w Afganistanie. Prokuratura odmówiła śledztwa w sprawie Sasina. Wychodzi na jaw sytuacja finansowa kraju. A na koniec polski budynek najlepszy na świecie. Ja się nazywam Maciej Podstawka, witam Państwa bardzo serdecznie. Jak zawsze przygotowaliśmy specjalnie dla Was zestawienie najlepszych newsów z kraju i ze świata, tak żebyście zawsze byli poinformowani o tym, co się dzieje na bieżąco. Więc jeżeli nie chcecie przegapić jakichś kolejnych, to koniecznie subskrybujcie ten kanał, przycisk macie tutaj, no i kliknijcie obok dzwoneczek, to będziecie dostawiali powiadomienia. Jeszcze taka informacja, nowe filmy pojawiają się codziennie o godzinie osiemnastej i o szóstej trzydzieści, więc bądźcie tu koniecznie dwa razy dziennie. Jest to niezwykle istotne, żebyście byli w tej pierwszej godzinie, bo wtedy serio mega nam pomagacie. Jak wpiszecie tam jeszcze Team szósta trzydzieści lub Team osiemnasta, dodam wam serducho do komentarza, bo to właśnie wy budujecie tak naprawdę zasięgi tego kanału, za co jestem wam serdecznie wdzięczny. No i specjalnie dla was zawsze punktualnie jesteśmy dla was dwa razy dziennie. No i co? Jak już zasubskrybowane, to lecimy z pierwszym tematem.
Kilkanaście Afganek zorganizowało w niedzielę w Kabulu protest, unosząc transparenty wzywające do zapewnienia udziału kobiet w życiu publicznym. Tymczasem talibowie utworzyli Ministerstwo Propagowania Cnót i Zapobiegania Występkom w miejsce Ministerstwa Spraw Kobiet. Protest miał miejsce tuż po tym, jak urzędniczkom pracującym dla urzędu w Kabulu nakazano, by zostały w domach, donosi The Guardian. Rozkaz został wydany przez tymczasowego burmistrza Kabulu. Jedyną pracą, jaką kobiety mogą wykonywać dla rządu w Kabulu, jest sprzątanie kobiecych łazienek, stwierdził cytowany przez C N N. Wyeliminowanie kobiet to wyeliminowanie ludzkości, brzmiał jeden z transparentów z niedzielnego protestu. Filmy opublikowane w mediach społecznościowych pokazywały pracownice ministerstwa, które manifestowały przed budynkiem po tym, jak straciły w nim pracę. Żaden urzędnik nie odpowiedział na prośbę o komentarz, informuje Al Jazeera. Talibowie natomiast postawili przed Ministerstwem Spraw Kobiet nowy baner. Można z niego wyczytać, że od teraz będzie się tam mieściło Ministerstwo Propagowania Cnót i Zapobiegania Występkom. Suraj, która kieruje Afghan Women's Network, powiedziała z kolei, że była zdumiona lawiną wydanych przez rząd talibów nakazów ograniczających prawa kobiet i dziewcząt tuż po tym, jak przejęli oni władzę w kraju. Ministerstwo Edukacji oznajmiło w sobotę, że chłopcy z klas siedem do dwunastu niebawem wrócą do szkół wraz z ich nauczycielami płci męskiej. Nie było natomiast żadnej wzmianki o powrocie do szkół dziewcząt z tych samych klas ani ich nauczycielek.
Wcześniej minister szkolnictwa powiedział, że dziewczęta będą miały taki sam dostęp do edukacji jak chłopcy, aczkolwiek w warunkach segregacji płciowej. Organizacja Narodów Zjednoczonych stwierdziła, że jest głęboko zaniepokojona przyszłością edukacji dziewcząt w Afganistanie. Ważne jest, aby wszystkie dziewczęta, w tym starsze, mogły wznowić naukę bez dalszych opóźnień. W tym celu potrzebujemy kobiet nauczycieli, aby wznowić nauczanie, powiedział przedstawiciel O N Z-owskiej agencji UNICEF. Może to być jednak trudne, biorąc pod uwagę fakt, że talibowie zabraniają kobietom pracować.
در اسلام بیشترین حق به زن داده شده، پس چرا اینا حق حقوق انسان می‌گیرن؟
O N Z jest głęboko zaniepokojona. No to teraz talibowie mają przejebane. Jak teraz O N Z ich dojedzie, im jakiś apel wystosuje, albo co gorsza, ultimatum, to serio, będą w potężnych tarapatach. Już się stresują. Z Afganistanem jest teraz podobnie jak ze wschodnią granicą Polski. Nie ma tam powszechnych, rzetelnych mediów, które by relacjonowały nam sytuację, a jedynie propaganda z jednej i z drugiej strony. Jak z Nawalnym, za którym niby protestowała cała Rosja. Wmawiano nam, że ta afera pogrąży Putina, że to już koniec niedemokratycznej Rosji i co? I gówno. Okazało się, że te protesty to była jedynie garstka osób, a dziś już nikt o nim nie pamięta. W Rosji ludzie normalnie żyją. Oczywiście według ustanowionych tam praw, które nie zawsze są może i zgodne z tym, co znamy na Zachodzie, ale są poparte ich kulturą. Tak samo tutaj ciężko jest coś stwierdzić jednoznacznie. Bombardowani jesteśmy jedynie informacjami, jak to teraz tam jest źle i niedobrze. Tymczasem talibowie tam tworzą przecież nowy rząd, nie? I też przecież muszą się w pewnym stopniu dostosować do panującej sytuacji. I owszem, wprowadzają zmiany, często nawet radykalne, które też mają zakorzenione w swojej niezachodniej kulturze. Ale przecież żadnemu rządowi, który chce rządzić, nie zależy na tym, żeby był jakiś terror na ulicach, bo to grozi buntem i rewolucją, co po takim zwycięstwie zwyczajnie jest im niepotrzebne. Oni teraz, jak każdy rząd, po tak olbrzymich, długoletnich problemach potrzebują stabilności w regionie, żeby móc stworzyć porządne struktury państwowe. Całą administrację na nogi muszą postawić, wszystkie instytucje muszą przywrócić do działania albo stworzyć od nowa. A wszystko to w czasie, gdy przecież Stany Zjednoczone zablokowały im aktywa w ich banku centralnym, więc nie mają pieniędzy. Dlatego ostatnim, co im teraz jeszcze potrzebne, to bunt. Oni potrzebują teraz spokoju. Ale w każdym razie Czarnek pewnie lubi to. Następny temat.
Kontrolą objęto pięć jednostek. Kancelarię Prezesa Rady Ministrów, Ministerstwo Aktywów Państwowych, Ministerstwo Spraw Wewnętrznych i Administracji.
Z ustaleń dziennikarzy W P kropka P L wynika, że Prokuratura Okręgowa w Warszawie odmówiła wszczęcia śledztwa w sprawie wyborów kopertowych, powołując się na decyzję Mateusza Morawieckiego w tej sprawie. Z tego też powodu śledczy nie doszukali się winy w działaniach Jacka Sasina czy Mariusza Kamińskiego. Jak podaje portal Wirtualna Polska, sprawa dotyczy podejrzenia popełnienia przestępstwa przez Pocztę Polską i Polską Wytwórnię Papierów Wartościowych, w sprawie których zawiadomienie złożył prezes N I K Marian Banaś. Szef Najwyższej Izby Kontroli wykazał, że nie było podstaw prawnych do tego, by Mateusz Morawiecki wydał P P i P W P W polecenia związane z realizacją wyborów kopertowych w dwa tysiące dwudziestym roku, które się nie odbyły. Zawiadomienie w tej sprawie trafiło do prokuratury pod koniec maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Do września prokuratura prowadziła postępowanie sprawdzające. Później Marian Banaś poinformował w Sejmie, że śledztwo w sprawie Poczty Polskiej i P W P W nie będzie kontynuowane. Prezes N I K nie ujawnił szczegółów tej decyzji, jednak zapowiedział, że Izba złoży w tej sprawie zażalenie. Wirtualna Polska zadała więc Prokuraturze Okręgowej w Warszawie pytanie o uzasadnienie decyzji. W odpowiedzi śledczy podkreślili, że kluczowa w sprawie była decyzja premiera Mateusza Morawieckiego, a nie wicepremiera, ministra aktywów państwowych Jacka Sasina, który nadzoruje Pocztę Polską, i ministra spraw wewnętrznych i administracji Mariusza Kamińskiego, nadzorującego P W P W. Decyzję tę wydano wobec niestwierdzenia znamion przestępstwa w zachowaniach, o których zawiadomiła N I K, mówi Wirtualnej Polsce prokurator Marek Skrzetuski, który zastępował rzecznika prasowego Prokuratury Okręgowej w Warszawie. Wedle ustaleń podejmowali oni swoje działania w oparciu o decyzję prezesa Rady Ministrów, a następnie zainicjowali czynności mające na celu uzyskanie, zgodnie z obowiązującymi przepisami, rekompensat z Krajowego Biura Wyborczego, dodał. Powyższa decyzja prokuratury nie jest prawomocna. Prokuratura dodaje, że cały czas trwają czynności sprawdzające w sprawie zawiadomienia N I K dotyczącego Mateusza Morawieckiego i Michała Dworczyka. Na razie nie wydano decyzji o wszczęciu lub odmowie wszczęcia postępowania.
Kontrolę we wszystkich jednostkach przeprowadzono na podstawie artykułu drugiego ustęp pierwszy ustawy o Najwyższej Izbie Kontroli.
No kto by się spodziewał? Kto by pomyślał? Przecież oczywistym jest, że prokuratura nikomu kompletnie nic nie zrobi. Poza tym, żeby postawić posła w stan oskarżenia, trzeba przegłosować zdjęcie z niego immunitetu w jakiejś sprawie, a przecież rząd nie pozwoli, żeby coś takiego zostało przegłosowane. Mają umowę z Kukizem, w ramach których, w której ten ma w sprawach personalnych głosować tak jak PiS. Krótko mówiąc, mamy kastę nietykalnych ludzi, którzy mogą robić co chcą i tak nie poniosą konsekwencji. Wyobraźmy sobie, że nawet nie trzeba immunitetu zdejmować. To i tak nikogo sądzić się nie będzie, bo przecież mamy Ziobrę za prokuratora generalnego i ministra sprawiedliwości w jednym, więc to on podejmuje decyzję, czy z kimś prokuratura się zajmie, czy też nie. Ale z drugiej strony Ziobro może wtrącić do aresztu ludzi niewinnych na przykład, może znaleźć byle powód wyciągnięty z dupy i wsadzić każdego z was do aresztu za nic, tylko dlatego, że się komuś nie podobacie, że zaszkodziliście jakiemuś jego koledze. I czym taka sytuacja różni się od jakiejś Rosji czy Białorusi, o których tak się mówi, że tam się terror stosuje. Nasza władza kontroluje sądy, kontroluje prokuraturę, może zamykać niewinnych i uniewinniać winnych. To się serio niczym nie różni od tego, co mamy na wschodzie. Poza dawką propagandy, która i tak idzie w dobrym wschodnim kierunku. Następny temat.
Widzenia polskich rodzin, polskich gospodarstw domowych, polskich przedsiębiorców to nie jest dobry budżet.
Choć z oficjalnych przekazów słychać, że w budżecie państwa jest nadwyżka, to eksperci są zdania, że taka sytuacja jest po prostu niemożliwa. Ponadto przewidywania są takie, że w najbliższych miesiącach rząd może mieć problem. Zaczną się silne żądania płacowe, które będą również związane z gwałtownymi podwyżkami cen we wszystkich sektorach. Wiadomo, że Polska nie jest w stanie pozwolić sobie na taki wydatek. Wówczas prawda o sytuacji finansowej kraju może okazać się dramatyczna. Cała ta sytuacja jest spowodowana tym, że używa się w komunikatach zmanipulowanych danych, co może okazać się najbardziej niekorzystne dla rządzących. Jednak szczególnie ucierpią na tym oszczędności obywateli, dla których zabraknie pieniędzy na podwyżki. A należy przypomnieć, że w związku z inflacją ceny nadal będą rosły. Wiadomo, że jest bardzo duży deficyt w budżecie państwa. Rząd wydaje mnóstwo pieniędzy, a z drugiej strony w pewnych dziedzinach okazuje się skąpy. Mamy wrażenie, że w tej sytuacji są dwa kluczowe elementy. Po pierwsze, panuje chaos. Prawdą jest, że rząd wydał gigantyczny kapitał na walkę z wiadomo czym. Jednak czy rzeczywiście dla chociażby ratowników medycznych nie znalazłyby się dodatkowe pieniądze? Powiedział serwisowi Newsroom profesor Witold Orłowski, ekonomista. Nikt po prostu nad tym nie panuje. W jednych miejscach wydaje się ogromne sumy, a w innych wręcz odwrotnie. Po drugie, w tej chwili rząd pada ofiarą własnej propagandy. Przykładem może być to, że zamiast informować o rzeczywistej sytuacji finansowej, rządzący opowiadają śmieszne historie o nadwyżkach w budżecie. Więc nie ma co się dziwić, że potem różne grupy zawodowe zastanawiają się, skoro jest aż tak dobrze, to czemu To właśnie na nich się oszczędza. Jest to bardzo trudna sytuacja, dodał. Mam wrażenie, że sytuacja budżetowa w Polsce jest znacznie gorsza, niż by się mogło wydawać. Rząd obawia się, że zaczną się silne żądania płacowe, które będą również związane z rekompensatą za inflację. Wówczas może się okazać, że jest bardzo ciężko z budżetem i finansami państwa. To jest właśnie cena, jaką się płaci za to, że panuje absurdalny i nieprawdziwy przekaz informacji, tłumaczy Orłowski.
Wartość, siła nabywcza naszych pieniędzy spada.
Dług może jeszcze bardziej wzrosnąć. Dodatkowo, jak informuje serwis Business Insider, większość zadłużenia idzie obecnie przez instytucje typu B G K i P F R. B G K ogłosił, że będzie zwiększać finansowanie gospodarki do czterystu sześćdziesięciu miliardów złotych, a to może oznaczać wzrost pozabudżetowego długu państwa o dwieście miliardów. I choć Mateusz Morawiecki przekonywał, że inflacja jest kwestią, którą należy odnosić do wzrostu wynagrodzeń, te kwestie wymagają bardzo konkretnego zestawienia ze sobą. Dziś pomimo tego przyrostu inflacji, który nas niepokoi, jednak ludzie mogą nabyć więcej artykułów i to jest podstawowa zależność, którą trzeba mieć na uwadze. O tyle Marek Belka z kolei wyjaśniał w rozmowie Piaseckiego w T V N dwadzieścia cztery, że przy inflacji wysokiej, nawet jednocyfrowej, bardzo się komplikuje działalność gospodarcza. Inwestycje sektora prywatnego w takiej sytuacji są obciążone wysokim ryzykiem i to nas wprowadza w stagnację na dłuższą metę. Problem w tym, że PiS dłuższej mety w ogóle się nie obawia, na dłuższą metę wiadomo, że będzie rządzić opozycja i będzie musiała sobie z tym bałaganem poradzić. A opozycja przecież będzie miała podobne cele jak PiS, utrzymać władzę, więc oni też będą chcieli unikać długu, inflację ignorować i tak dalej. Dlatego koniec końców musimy spodziewać się tego, że albo będzie hiperinflacja, albo jakieś załamanie gospodarki, drastyczne cięcia w budżecie i tym podobne, bo demokracja na tym polega, że działamy niedługoterminowo, tylko na konkretną kadencję, więc my musimy się przypodobać obywatelom teraz. Jakbyśmy teraz zrobili jakieś nagłe, drastyczne cięcia, także chwilowo, znaczy także długo, długoterminowo, może i by się gorzej żyło ludziom, ale gospodarka by się odbudowała, no to taki rząd za cholerę by nie wygrał kolejnych wyborów, bo teraz ludzie to odczuwają. A jak weźmiemy kredytów, które będą spłacać kolejne rządy już za cztery lata, no to co? Haja baja, już nikt na to nie zwraca uwagi. No i dlatego bardzo silnie trzeba dzisiaj myśleć nad tym, jak się bronić przed takimi działaniami rządu, ale to już jest temat na zupełnie inną okazję. Może zaprosimy kogoś i o tym porozmawiamy. Dajcie koniecznie znać, co wy sądzicie o tym, a teraz lecimy z ciekawostką dnia.
Od tysiąc dziewięćset czwartego roku elektrownia Powiśle dodawała energii Warszawie. Rozświetlała ją.
Elektrownia Powiśle otrzymała główną nagrodę w prestiżowym konkursie M I P I M Awards dwa tysiące dwadzieścia jeden. Warszawska budowa wygrała w kategorii Best Mixed Use Development. Nagroda tym bardziej budzi uznanie, że konkurs M I P I M skupia wszystkich uczestników rynku nieruchomości, od inwestorów, deweloperów, przez architektów, firmy budowlane, agencje doradcze, po banki i kancelarie prawnicze. Co oznacza nagroda? Chodzi o odzwierciedlenie rosnącej tendencji urbanistów i deweloperów do włączenia różnych zastosowań w centrach miast, co pozwala na bardziej efektywne wykorzystanie niedużych terenów i zapewnienia bardziej zróżnicowane i zrównoważone doświadczenie dla najemców i odwiedzających. Pod tym kątem uznano elektrownię Powiśle za najlepszą na świecie. Ponad stuletnie budynki zostały przystosowane do nowych funkcji, ściśle współpracując z konserwatorem zabytków w sposób zachowujący ich oryginalne bryły oraz fasady, które zostały poddane starannym zabiegom konserwacyjnym, naprawom i uzupełnieniom. Nowe budynki wpisane zostały pomiędzy zabytkowe, przemysłowe hale, tworząc otwarte dla wszystkich, tętniące życie miejskie place, wypełnione stolikami i restauracjami, starannie dobranymi elementami małej architektury i zieleni.
Zrewitalizowana przestrzeń olśniewać będzie mocą możliwości. Tu życie nabierze energii.
No i co? No fajnie jest mieć coś takiego polskiego, które według jakiegoś rankingu jest najlepsze na świecie. Tylko czekajcie, czekajcie. Teren elektrowni został sprzedany przez spółkę Elektrociepłownie Warszawskiej irlandzkiej spółce deweloperskiej. Aha, nie wszystko jasne. Może i stoi w Warszawie, ale nie został zbudowany przez warszawiaków. Znaczy może i warszawiacy go budowali, nie mam pojęcia. Może pracownicy byli lokalsami, ale spółka koniec końców nie jest polska. Jak zawsze zresztą. Drętwy suchar. Tato, dziś na lekcji pani zadała pytanie i tylko ja się zgłosiłem. A co to było za pytanie? To nie odrobił pracy domowej. Tego suchara mamy od Radka Kity, za co serdecznie szacun. No i oczywiście otrzymujesz od nas złotego syna. A jeśli i ty chcesz dostać złotą statuetkę, to koniecznie dołącz do naszej grupy facebookowej Podstawki Macieja Reaktywacja, na którą z całą serdecznością zapraszam. No i co? Pamiętajcie o tym, że nowe materiały wchodzą codziennie o szóstej trzydzieści i osiemnastej na ten kanał, więc bądźcie tu koniecznie dwukrotnie, dwa razy dziennie. Jak tylko wybija szósta trzydzieści lub osiemnasta, wpisujcie na YouTubie B N B i wbijajcie na nasz najnowszy film. Nawet jak nie macie czasu, żeby oglądać, to niech sobie tam brzdęka w tle, bo robicie wtedy dla nas naprawdę fajną robotę, bo YouTube sprawdza e, najbardziej wyświetlenia w pierwszej godzinie. Więc jak w pierwszej godzinie od publikacji filmu jest dużo wyświetleń, no to wtedy generalnie cały film i cały kanał są lepiej pozycjonowane. Więc w ten sposób się serio przy, przy, przysłu, przysługujecie, przysłużacie, przy... serio nam pomagacie.
w tym, żebyśmy mieli jak najlepsze zasięgi, a dzięki temu my dla Was produkujemy coraz bardziej profesjonalne materiały. Dzięki serdeczne za to, że z nami jesteście. No i co? Ja już się będę żegnał. Zdróweczko.